Dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Startujemy. Jeden rondo półtorej obrotu. Jeszcze, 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 jeszcze. I pod górę zasuwamy. siedemdziesiąt, jeden prawy na szczycie niewidoczny. Jeden prawy na szczycie niewidoczny. trzydzieści, dwa prawy nie ciąć. trzydzieści, dwa lewy. Dwa lewy, rondo, nawrót. siedemdziesiąt, trzy lewy nie wypuść. Trzy lewy nie wypuść. Przechodzi w dwa lewy. trzydzieści dwa prawy nie ciąć. siedemdziesiąt pięć prawy wczesny. sto dwadzieścia. Trzy lewy nie ciąć. Trzy lewy nie ciąć. trzydzieści dwa prawy. trzydzieści cztery lewy długi. Przechodzi w dwa lewy. cztery lewy długi. Przechodzi w dwa lewy. Przechodzi w sześć prawy krótki. trzydzieści dwa prawy. dwa prawy. trzydzieści pięć lewy. trzydzieści dwa lewy. Przechodzi w sześć prawy. dwa lewy. Przechodzi w sześć prawy. sześć prawy. trzydzieści dwa prawy. trzydzieści trzy lewy. Zacisk do dwa. Przechodzi w trzy prawy syf. trzy prawy syf. trzydzieści dwa prawy późny. Przechodzi w trzy lewy. Przechodzi w trzy lewy. trzydzieści sześć lewy. siedemdziesiąt. sześć prawy na szczycie. siedemdziesiąt. sześć prawy na szczycie. siedemdziesiąt. sześć lewy na szczycie. dziesięć, dwa lewy z drogi. dwa lewy z drogi. trzydzieści cztery prawy długi.
trzydzieści, szczyt trzydzieści, pięć lewy późny, trzydzieści, pięć prawy lewy syf, trzydzieści, uwaga, pięć prawy na szczycie, przechodzi zero prawy z drogi, syf na szuter, pięć lewy, siedemdziesiąt prostój, sześć lewy przechodzi w trzy prawy, przechodzi w dwa lewy, dwa lewy, przechodzi w trzy prawy, siedemdziesiąt prostój asfalt, trzydzieści sześć lewy, sześć lewy, przechodzi trzy prawy, trzydzieści, uwaga, jeden lewy z drogi, trzydzieści, trzydzieści, szczyt, dziesięć, pięć prawy lewy, pięć prawy lewy, nie wypuść, trzydzieści, pięć lewy, siedemdziesiąt, szczyt, trzydzieści, pięć prawy długi, pięć prawy długi, trzydzieści, sześć lewy, prawy, lewy, trzydzieści, pięć lewy, przechodzi, trzy prawy z drogi, pięć lewy przechodzi w trzy prawy z drogi. Jeszcze trzy prawy z drogi teraz. Gaz, gaz, gaz. Dobrze. cztery lewy na szczycie, trzy prawy syf, trzydzieści szczyt, trzydzieści pięć prawy, trzydzieści pięć prawy syf, siedemdziesiąt siedem lewy, pięć prawy syf, siedemdziesiąt siedem lewy, sto dwadzieścia. sześć lewy na szczycie, trzydzieści szczyt, dziesięć, cztery lewy syf, przechodzi w dwa prawy, cztery lewy syf, przechodzi w dwa prawy. Przechodzi w pięć prawy, trzydzieści, uwaga, dwa lewy późny, trzydzieści, pięć prawy lewy, trzydzieści, trzy prawy syf, trzy prawy syf, jest syf, trzy lewy przechodzi w sześć prawy, trzy lewy krótki i meta.